No, tu mi się akurat udało dobrze tego promienia użyć, chociaż jak mówię, nie jest to łatwą rzeczą wcale. No, znów mi się udało go użyć dobrze, jejku, naprawdę, z reguły ja tym nie trafiam. Bo znów mnie tutaj zawodzi tam, to postrzeganie głębi. Bo znów sądzę nieraz, że ktoś jest dalej bądź bliżej niż ja jestem na poziomie w szczególności. Znaczy w poziomie, no bo na poziomie to jest, to... Znaczy jak mówię na poziomie, to rozumiem, że na całym tym poziomie, że tej planszy coś takiego, a w poziomie, że no, że w lewo, w prawo, coś takiego, chyba wiecie, o czym mówię, więc dobra. Znów, no nie, teraz w sumie mamy całkiem równą rundkę, jak widzę. O, teraz ładnie, żem Dingodila trafił, bo miał właśnie buty na sobie. No jak mówię, buty mimo wszystko zawsze dają dużą przewagę w szybkości, z, z nimi dużo łatwiej się zgarnia punkty niż bez nich. Eee, wszyscy mają broń, tylko nie ja. Więc znów tutaj trochę muszę patrzeć, co gdzie jest i co kto ma. A, tutaj trochę źle wyczułem moment. Nie będę ukraść. Ojejku, chciałem, chciałem buty, ale mi tutaj właśnie promień wchodzi w paradę. No, przypuszczam, że też nim trafię Coco, ale nie, po prostu wolę buty. Zawsze wolę mieć buty w tych poziomach niż jednak broń. Bo buty to jednak jest gwarantowana pomoc, a broń no niekoniecznie, bo ją można jednak nie, nie trafić, czy głupio ją wykorzystać, czy coś podobnego. A, sto dziewięćdziesiąt. Właśnie w tym poziomie bardzo jest łatwo o wysokie wyniki, o dużą ilość punktów. Ponad dwieście to jest coś, co jest na naprawdę całkiem osiągalne w tym poziomie wyjątkowo. Jestem wręcz ciekaw, jaki jest rekord świata, który ktoś w tym poziomie osiągnął. Że ile ktoś tak normalnie najwięcej punktów zgarnął w takiej jednej rozgrywce. Ciekawe, czy ktoś może zebrał ponad nawet może czterysta? Sądzę, że tak ponad czterysta, jakby, to, jakby się ktoś postarał, to jest to wykonalne. O, znaczy, no bardzo trudne, ale wykonalne. Jak ktoś się postara i komuś się poszczęści, to może? O! To był dobry promień. Znów dwa ptaki zabite jednym kamieniem. Rany, nagle to tą bronią tak szarżuję. Cały czas jej jakoś dziwnie dobrze używam, mimo że z reguły jest wręcz przeciwnie. Jesus. Tutaj Coco mi trochę psuje tamten kształcik. Jejku, nie mogę teraz jakoś nigdzie żadnego kwadrata zamknąć. Kwadratu, kwadratu. Może tutaj jak mi ktoś nie wejdzie? A, Dingo to oczywiście wchodzi w ostatniej chwili. Dobra, tu może się uda, bo nie ma nikogo blisko. O, Dingo ledwo! Mało brakło, żeby on mi tutaj znów to wszystko zepsuł. Ale jednak zdążyłem przed nim, tak ledwo co. O, myślałem, że Coco tutaj właśnie wejdzie przede mną, ale się doigrałem i teraz widzę, że sam za to płacę.
Czy ja to wygram? Chyba tak, ale no nie była to ani trochę zachwycająca runda. Dwie pierwsze były dużo lepsze, ale przypuszczam, że trofeum to trofeum. Zawsze się z tego można cieszyć, nieważne jak się to zgarnęło. Czy słabo, czy dobrze, czy mi dobrze poszło, czy nie. To i tak trofeum na moim koncie wylądowało, więc to było wszystko na Pogo-A-Gogo. I kolejny jest Space Bash. I właśnie propos muzyki, która jest remixem kawałka z poprzednich części Crasha. Tu taką mniej więcej usłyszymy. Tak, być może skojarzycie to z poziomami z przyszłości w Crashu trzy. No właśnie mówię i o wyglądzie poziomu, i też tym bardziej jak mówię o muzyce, tak dla-, właśnie dlatego się jak trochę na chwilę przymknąłem, żebyście mogli tam początek tego posłuchać, bo no jednak, jednak podobieństwo jest jak najbardziej rażące. I tu mi właśnie gra dała dwa nitro na samym początku. I tak, w tym poziomie też się oczywiście kilka nowych rzeczy występuje. Em, najważniejszą zmianą jest taka, że pod wpływem tutaj wybuchowych materiałów podłoga będzie się niszczyć i owszem, za nią będą powstawały dziury, które oczywiście jak coś wpadnie, to one służą jako instakill. O, Dingodile tutaj, ale żem go wyczuł. Tak właśnie myślałem, że pewnie strzeli we mnie, czy tam będzie chciał we mnie rzucić ten pod ukos tym pudełkiem. Dlatego tak tutaj trochę chciałem go wykiwać i to mi się akurat udało. Tak, również jeszcze poza tymi dziurami też ten poziom nam kilka innych nowych rzeczy przedstawia. E, mniej więcej też buty, podobnie jak w, w levelach z Pogo, one nas przyspieszą, chociaż mi się wydaje, że one nie są jakieś bardzo ważne w tego typu levelach, te, te wszystkie buciki. Więc mamy buty. Mamy też oprócz tego e, literę Z, która jest z kolei zupełnym przeciwieństwem butów, to z kolei nas spowalnia i tego oczywiście jak najbardziej warto jest unikać, ponieważ to nam oczywiście utrudnia unikanie też innych zawodników na planszy. Pff, Coco tutaj znów tauntuje i ja oczywiście z tego niemiłosiernie korzystam. Jak mówię, tutaj po prostu A I durnieje z tymi tauntami, po prostu kiedy ma okazję, kiedy jest nietknięte tam przez jakiś czas, to tauntuje jak gdyby nigdy nic. Bez żadnych tam żali czy czegoś podobnego. Wow, to nitro mi pięknie wleciało przed moje oczy. Mogę to szczerze przegrać. Muszę tu się na timing skupić, bo on jest najgroźniejszy. Ma full H P i też jest ogólnie dobrym zawodnikiem w tej konkurencji. O!
Myślałem, że go zdo- że zdążę pchnąć skrzynkę, zanim on ją podniesie, ale się nie udało, dlatego i ja, i Tiny padliśmy i Coco wygrała. No to się sprawdzają słowa, że gdzie się dwóch bije, tam korzysta trzeci. To było jak najbardziej potwierdzenie tego, no tutaj powiedzonka. No i znów, co, co, co gwiżdżesz? Co się popisujesz? Kamikaze Cortex jest tutaj cały czas w gotowości. I skorzystano z każdego twojego błędu znów Kamikaze Cortex, żeby tylko tutaj się do wygranej zbliżyć.
Cortex wins.
Tak, co jeszcze w tym poziomie jest? O czym nie powiedziałem? Tak, chyba też ciężarki, chyba ich również nie było w Jungle Bashu i one w sumie działają tak samo jak w poziomach z miśkami, więc chyba też o tym nie muszę się szczególnie rozpowiadać. No i mamy też maskę Aku Aku, która nas może uchronić przed jednym em, uderzeniem. I właśnie widzimy, że Coco ją zgarnęła. Może tutaj jeszcze z tego skorzystam, ale no to się nie do końca udało, szczerze mówiąc. Przy okazji jeszcze sobie zbiorę te owoce Wumpa, żeby się nieco uzdrowić. Bo tam Dingo pięknie wpadł centralnie w przepaść. Tutaj Coco pięknie padła ofiarą tej reakcji łańcuchowej, którą wywołałem i to był cały Space Bash. Akurat jest to jeden chyba z moich w ogóle ulubionych poziomów, bo nie, po prostu nie wiem, lubię jednak jak te dziury ten poziom urozmaicają i wam nakazują e, takie zachowanie szczególnej ostrożności, że nie wolno ci iść szybko w tę stronę, czy tam musisz uważać. Nie, po prostu to jest fajna rzecz mimo wszystko. No i piąty poziom, Desert Fox, to już jest zupełnie nowy typ minigier. I bym powiedział, że jest to chyba mój najmniej ulubiony. Konkretnie jest to wojna na czołgi i tutaj rzeczywiście, no gra będzie polegała na tym, że wygra ten zawodnik, który no, jedyny tutaj się utrzyma przy życiu. Oczywiście mamy do dyspozycji no, nasze, nasze działo, które oczywiście aktywujemy poprzez kwadrat. Kółkiem możemy postawić miny i one też, one w sumie działają na tej samej zasadzie co bomby w Bombermanie, jeżeli ktoś kojarzy chociażby. No i L jeden R jeden służy do obrotu naszego działka, naszej głównej broni. No i to również owoce Wumpa nasz, nas w tym, w tej minigrze uzdrowią. I również, co jest ciekawe w tej minigrze, to to, że każdy typ postaci dysponuje innym typem broni, pocisków właściwie z tego działka. Cortex ma pociski słabsze chyba niż przeciętne, ale są one szybsze niż innych zawodników. Coco ma właśnie takie chociażby pociski, takie standardowe, takie no średnia siła, średnia, średnia prędkość i tak dalej. Dingo jest w stanie strzelić dwoma pociskami jednocześnie. Z kolei Tiny ma pociski najmocniejsze, najbardziej raniące, więc też To jest też taki typ minigier, gdzie inny typ postaci, no jednak też się trochę będzie różnić od reszty zawodników, więc też oczywiście na to trzeba w miarę uważać. O, to są tutaj też te miny wszędzie, jak mówię, też one, tu widzimy, że eksplodują i w pionie, i w poziomie. Jak mówię, to mniej więcej działa tak samo jak bomby w Bombermanie, tylko że na jeszcze większy zasięg, szczerze mówiąc. Więc też muszę cały czas pilnować, gdzie te bomby się znajdują, te miny. I gdzie mi w danej chwili nie wolno stać tym swoim czołgiem. Tak, również te całe śmigłowce, czasami te miny zrzucają tam z góry. Może to właśnie skorzystam z sytuacji i tu jakoś to postawię, chociaż to się chyba nie do końca opłaciło, bo Dingo tego jednak uniknął. Jejku, teraz mi... O! Nieważne! Mówiłem, że mi... Znaczy chciałem rzec, że mi idzie katastrofalnie, bo cały czas daje się trafiać przez wszystko, a tu nagle Dingodile obrywa od mego pocisku od tyłu. Jak najbardziej na to nie narzekam, że takie coś mi wyszło, ale tego nie uniknę. Nie ucieknę mu! A to wygląda, o teraz chyba sam się trochę zamknąłem, ale też Tiny widzę, że od mojej miny oberwie, więc to mogło pójść dużo gorzej. Eee, pocisk! Okej, trafił mnie, ale jeszcze żyje, ale... O, o, nie, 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 nie! Mina za mną i... Dobra, szczerze nie wiem, co się stało znowu. Znów wygrałem, nie mam pojęcia jak. Nie wiem, przypuszczam, że Dingo albo sam się zabił, bo strzelił swoim pociskiem w ścianę na przykład, bo takie coś jest możliwe, że sam się może zranić, jeżeli jest zbyt blisko ściany. Albo to zrobił, albo jakoś tam się pocisk jego odbił w inny sposób, albo ewentualnie śmigłowiec zrzucił minę prosto na niego i to też, ym, no, od razu rani. Nie wiem, ale wygrałem, więc nie narzekam. Więc oczywiście znów przejdę sobie na spokojnie do wyzwań na klejnoty. Znów zaczniemy od Beach Balla naturalnie. I tutaj co trochę dziwne to to, że reszta zawodników znów zaczyna od piętnastu punktów, a nie od dwunastu, jak to miało miejsce przy zwykłych rozgrywkach. Tylko ja oczywiście jeden, no tutaj ze stratą zaczynam z mniejszą ilością punktów, bo z dziewięcioma, ale myślę, że znów jak się skupię, to dam raczej radę całkiem dobrze, tylko właśnie skupienie to jest słowo klucz. Tylko jak mówię, skup się i komentuj. O, tutaj dwie piłki naraz, to, to było właśnie trochę groźne, ale jakoś tutaj się wybroniłem. A, tutaj się nie mogę doczekać wyzwania na kryształ, bo pamiętam, że to wyzwanie mi ogromną ilość kłopotów zawsze jako dzieciak sprawiało, kiedy byłem dzieckiem. Po prostu nie mogłem tego na klejnot, znaczy na kryształ przejść. Więc już się tego nie mogę doczekać, jak mi pójdzie. A to oczywiście teraz, jako że jestem starszy, to będę mieć z tym mniejsze trudności, ale i tak trochę to wszystko źle wspominam.
Już się tego nie mogę doczekać, a tam właśnie mi Coco ładnie piłkę wyrzuciła do mojej bramki. Okej, myślałem, że to mi właśnie też wejdzie, ale... Trochę chyba Coco jednak przeceniłem. Pff, wszyscy teraz poza mną wszystko puszczają. W tej chwili. Jakoś się dużo nie dzieje po mojej stronie bramki. Czy planszy? Ogólnie? Dobra, Coco, czekam na ciebie i doczekałem się tego, że... Znów punkt mniej mam na swoim koncie. Wow, teraz Dingo bardzo ładnie zagrał. Właśnie tak, tak znienacka puścił od razu piłkę swoim magnesem. Nie było tak, że poczekał, tam mierzył, tylko od razu. Mam to i puszczam i punkt mniej dla ciebie. To było akurat całkiem ładne z jego strony. No tutaj Tiny się trochę za bardzo wstrzymał ze swoimi piłeczkami. Jakkolwiek by to nie brzmiało. Okej, jest całkiem dobrze. cztery trzy trzy jest to wynik, który jak najbardziej daje mi szansę na wygraną. No ta Coco ładnie puściła dwie piłki naraz. To mi się akurat udało. Dobra, Dingo czy ja? Dobro czy zło? Wow, tyle piłek leci, teraz leci na mnie. Ale tego jakoś wybroniłem jakimś cudem i wow. To był dosyć dziwnie antyklimatyczny ending tej rundy. Tak wszystko było nagle wolne, niby leciało tam w moją stronę, ale tego wybroniłem i potem Dingodile niby tam coś miał, ale łatwo puścił kolejną wolną piłkę i jak nie wiem, jakoś dziwnie słaby był ten ending tego.